Witam serdecznie, nazywam się Marek Kiwak, jesteśmy w firmie KIWI Auto Centrum. Zajmujemy się serwisem aut osobowych i dostawczych, jak również specjalizujemy się w motosporcie. Budujemy, serwisujemy auta przystosowane do wyścigów samochodowych. Oprócz napraw powypadkowych specjalizujemy się w pełnym zakresie usług, serwisów i napraw bieżących, takich jak wymiany, wymiana układów hamulcowych, wymiana oleju, rozrządów. Moją pasję do, do motoryzacji i motosportu przyniosłem na syna szesnastoletniego, który jest licencjonowanym kierowcą wyścigowym. Startujemy w wielu cyklach imprez, natomiast nasz, takim największym naszym osiągnięciem jest ubiegły rok, start w pełnym cyklu Mistrzostw Polski W S M P w klasie D N jeden, gdzie zajęliśmy drugiego wicemistrza Polski. Dzięki temu, że serwisujemy auta do motosportu, taką samą uwagę przedkładamy na, na, na naprawę i serwis aut cywilnych.
Przychodząc tutaj do pracy, nie miałem pojęcia, że warsztat samochodowy opiewa w tak rozbudowaną papierologię i że największe problemy to nie naprawa tych ciężkich usterek, które są, z którymi przyjeżdżają klienci, a sam kontakt z klientem, prowadzenie kosztorysów, czy też prowadzenie wstępnych kosztorysów do akceptacji przez klienta, to wszystko potrafi być bardzo przytłaczające w dzisiejszych czasach. Pierwsze, że tak powiem, przyjmowanie klientów to było wprowadzanie zleceń samochodów w zeszyt, opisywanie tych zleceń w zeszycie. Był taki swojego rodzaju nieład i problemy później, co to za zlecenie, od, od jakiego klienta, nie mamy numeru telefonu, gdzieś trzeba zadzwonić, żeby klient przyjechał to odebrać. No i zaczęliśmy szperać i myszkować, że tak powiem, po internecie i natrafiliśmy tutaj na aplikację motowarsztat kropka p l, z którą na początku nie wiedzieliśmy dokładnie, z czym to się je, bo dla nas to swojego rodzaju nowość. No ale spróbowaliśmy wersji darmowej, która wtedy opiewała na trzydzieści dni w pełnej wersji takiej e, darmowej, z której moży-, mogliśmy skorzystać. No i tak zakochaliśmy się w prowadzeniu tej aplikacji, ponieważ e, integrator taki warsztatowy okazało się, że niweluje praktycznie dziewięćdziesiąt procent problemów, z którymi warsztaty borykają się na co dzień, nie obsługując takich właśnie programów. Tu pierwszy z modułów, z którego my korzystamy, jest dostępny praktycznie w każdej, że tak powiem, wersji, która jest obsługiwana przez MotoWarsztat, to oczywiście formularze zleceń, które są chyba najważniejsze dla warsztatu i dla prowadzenia warsztatu. E, możemy wprowadzać sobie, e, otwierać nowe zlecenia, czyli w przypadku przyjęcia klienta nowego samochodu możemy prowadzić od razu jego samochód, gdzie historia później tego pojazdu i jego całych napraw jest oczywiście zapisywana w chmurze, więc w każdym momencie, kiedy klient o to prosi albo ja chcę coś sprawdzić, mam dostęp do wszystkich historii napraw, jakie to auto miało u nas w przeszłości. Na podnośniku Passat B sześć jest to samochód klienta, który u nas serwisuje się już od ponad roku, czyli historię napraw tego samochodu mamy już niemałą, a to pomaga czasami nam w diagnostyce Kolejnych problemów, z którymi przychodzą klienci, ponieważ w przypadku tego Passata mamy wymianę kompletnego zawieszenia z tyłu i chcieliśmy zobaczyć, tak jak możemy to wykonać szybko z każdego miejsca w warsztacie, w historii napraw, czy było wcześniej wymieniane u nas jakieś elementy zawieszenia tylnego. Najważniejsze dla nas oczywiście przy takim protokole to wszystkie dane samochodu, które, że tak powiem, wpisujemy po przyjęciu auta na nasz warsztat. Wpiszemy sobie przykładowy rok, czyli dwa tysiące piąty, jeszcze standardowy silnik jeden dziewięć w turbodieslu, chyba dziewięćdziesiąt procent Passatów w Polsce to tylko takie motory. E, tutaj to potrzebny moduł dla mnie, czyli jakie zlecenie i jaką naprawę wykonujemy, ale też dla mechanika, ponieważ mechanik później, e, kiedy dostaje ode mnie takie zlecenie naprawy, wie, co w danym samochodzie musi zrobić i co sprawdzić, e, albo co wymienić. Tak jak widzicie tutaj przykładowo wpiszemy sobie serwis olejowy. Oczywiście posiada program też swoje już gotowe moduły wprowadzone razem z czasami napraw, ale jak wiemy wszyscy w warsztacie, nigdy nie oszacujesz książkowo czasu naprawy, bo zawsze po drodze jest dużo takich chocków, klocków, które ten czas pracy rozciągają. Kiedy zlecenie mamy gotowe, najważniejszym dodatkiem dla mnie, jako obsługi klienta i pracownika, który przyjmuje samochody, jest protokół przyjęcia, ale też oględziny pojazdu wstępne, bo jak wiemy, często, gęsto takie coś jak taki protokół z uszkodzeniami przyjętego samochodu ratuje nam często życie i często ratuje nam ubezpieczenie. Z tego względu, że klienci są często roszczeniowi, więc takie uszkodzenia, które są pęknięte lampy, jakieś pęknięte szyby czy podrapany zderzak, możemy zawrzeć w takim protokole przyjęcia pojazdu, drukując to wtedy dla klienta. Klient podpisze nam wtedy stan faktyczny, w jakim samochód trafił do nas, do zakładu. Protokół wygląda tak i tutaj ma zaznaczony klient, z jakimi uszkodzeniami samochód przyjmujemy do nas na serwis. Przykładowo zapisałem, że są to porysowane drzwi kierowcy i nadpęknięta lampa przednia. Klient, zapoznając się z takim protokołem, ze stanem faktycznym samochodu, podpisuje nam, że e, wie o tych uszkodzeniach i wtedy spokojnie możemy przystępować do diagnostyki lub do naprawy. Drugim etapem po przyjęciu samochodu do diagnostyki jest oczywiście przystąpienie do naprawy lub do diagnostyki problemu i tutaj często, gęsto na warsztatach zdarza się tak, że przy okazji jednej naprawy można znaleźć dodatkowe rzeczy, które, o których klient nie miał pojęcia i my jako warsztat y, jesteśmy po tej stronie, żeby poinformować klienta, co jeszcze może być w tym samochodzie do naprawy. I tutaj też takim ułatwieniem ze strony Motowarsztatu jest oczywiście protokół akceptacji klienta i tutaj pokażę Wam na przykładzie tego nieszczęsnego Passata. Klient przyjeżdża do nas na serwis olejowy, więc oczywiście przekazuję to, przypinam to zlecenie do mechanika. Mechanikiem na dzień dzisiejszy do tego Passata będzie powiedzmy Maciek.
Tworząc taki kosztorys do akceptacji dla klienta, oczywiście z, po zamówieniu części wprowadzamy takie części z modułu magazynowego, który też w warsztacie, w motowarsztacie jest obsługiwany. Tutaj po sprzężeniu waszego warsztatu z hurtowniami, które was obsługują, możecie sobie bezpośrednio importować W Z-ki, czyli zamówienia tych towarów do waszego programu, aby szybko i łatwo tworzyć takie kosztorysy dla klienta. E, przykładowo wrzucimy sobie dwie rzeczy, czyli olej, filtr oleju, filtr powietrza z cenami, które już są tutaj ustalone. Mechanik po wykonaniu serwisu olejowego, a zrobieniu wcześniej diagnostyki całościowej zawieszenia, hamulców, stanu, że tak powiem, silnika, przychodzi do Was i informuje Was, że jest problem, ponieważ na przykład śruba w jednym z wahaczy jest niedokręcona lub jest pęknięta i jest to rzecz, którą natychmiast trzeba wymienić. Klient przyjechał tylko na serwis olejowy, więc możemy go poprzez motowarsztat kropka p l poinformować o takiej sytuacji. I dla przykładu wpiszemy tutaj, że po diagnostyce stwierdzono pękniętą tuleję wahacza. Możemy wprowadzić przykładowy koszt jako wymiana wahacza osi przedniej. I takowy formularz wysyłamy do akceptacji dla klienta. Klient otrzymuje z aplikacji na swój telefon, na numer, który podał do protokołu przy zdania samochodu na warsztat, otrzymuje taki formularz do akceptacji, gdzie widzi wtedy, co zostało jeszcze wykryte i jaki będzie koszt naprawy, ile kosztują części. I po jego stronie teraz stoi akceptacja, więc może to w aplikacji, w elektronicznej karcie zlecenia potwierdzić to podpisem poprzez podpisanie tego na swoim smartfonie lub też potwierdzeniu takiej naprawy es em esem, lub też może poinformować warsztat, że nie jest w stanie na przykład na ten moment poświęcić takich kosztów, więc po prostu informuję Was, że przeniesiecie to następny, na następną naprawę. I tutaj na przykład możemy zobaczyć wymianę zawieszenia kompletnego tylnego, ale przy okazji tego wyszło nam, że nieciekawy jest troszkę amortyzator. Możemy wykonać takie zdjęcie i takowe zdjęcie później załączamy w karcie elektronicznego zlecenia. Wysyłamy to do klienta. Klient akceptuje nam taką naprawę, widzi, co się sta-, co się dzieje z samochodem podczas diagnostyki.
Który z warsztatów samochodowych nie potrzebował pomocy z wyspecjalizowanych programów, takich jak T K R M I, żeby sprawdzić sobie schematy? Niech pierwszy rzuci śrubką, bo teraz nadeszły takie czasy, że bez wyspecjalizowanych aplikacji, czy też oprogramowania, które pokaże nam momenty dokręceń, schematy, dane naprawcze, no ciężko jest się poruszać w tych nowych naprawach. I tutaj w programie motowarsztat kropka p l macie dostęp do takiej aplikacji dzięki T K R M I, gdzie po wprowadzeniu V I N u danego pojazdu macie dostęp kompletny do schematów właśnie napraw, momentów dokręceń, czasu napraw, czy też podzespołów, jakie w danej naprawie są Wam potrzebne do tego samochodu. Jeżeli chodzi o prostotę i intuicyjność tej aplikacji, to tak jak widzieliście, możecie używać ją na każdym sprzęcie, który ma dostęp do internetu, chociażby telefon, tak jak widzieliście przed chwilą, czy komputer, czy też tablet, taki, który obsługuje nasz warsztatowy mechanik. Niepotrzebny jest Wam żaden informatyk, wszystkie pliki i cała historia napraw zapisywana jest w chmurze na serwerach motowarsztat kropka p l, dlatego nie musicie się bać, że przy stracie komputera czy dostępu do telefonu Wasze dane zostaną utracone, ponieważ cały czas są zabezpieczone i zapisywane na serwerowej chmurze producenta. Dzięki tej wielomodułowości aplikacji motowarsztat kropka p l my zyskujemy na czasie, zyskujemy na zmniejszeniu stresu, na pewno mamy mniejsze koszty prowadzenia takiego warsztatu, ponieważ wszystkie najważniejsze aplikacje, które są nam niezbędne, są sprzężone tylko w jednym programie, a zyskuje na tym najbardziej klient, ponieważ ma wgląd do wszystkiego, jego serwis jest przejrzysty, jest informowany o wszystkim, no i obsługą nie odbiegamy już, używając ten program MotoWarsztat, od najlepszych serwisów, czy też już od standardów takich serwisów wyspecjalizowanych, jak chociażby serwisy A S O.